Witam Was serdecznie. Nazywam się Monika Kamińska. Jestem autorką książek dla dzieci o sympatycznym chłopcu imieniem Kuku. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o mojej nowej książce pod tytułem Tajemnica niebieskich drzwi, która pojawi się w księgarniach już pod koniec października. Czy marzyliście w dzieciństwie o znalezieniu na strychu jakiegoś skarbu albo tajemniczego przedmiotu? Ja tak. To marzenie pozostało we mnie do dziś, mimo przekroczonej trzydziestki. Dlatego tą opowieścią stworzyłam taki właśnie strych, skrywający niezwykłą tajemnicę. Teraz zapraszam Wasze dzieci do odkrywania ze mną sekretów kryjących się w starym domu. Ta książka to opowieść o magii, ale nie tylko tej, która opiera się na rzeczach niezwykłych i czarach. To będzie też magia odkrywania dawno zapomnianych tajemnic i spełniania najskrytszych marzeń. To też historia poświęcenia własnego dobra dla tych, których kochamy, oraz więzi między babcią a wnukami. Chcę tą książką pokazać dzieciom, żeby same aktywnie dążyły do spełnienia swoich marzeń, a nie czekały tylko, aż one same się spełnią. Bo może czasem wydaje nam się, że istnieją jakieś cudowne rozwiązania, które załatwią wszystko, albo ktoś inny zrobi to za nas. Ale tak naprawdę, nawet mając do pomocy czary, tylko my sami decydujemy o tym, co się wydarzy i jak poradzimy sobie z tym, czego zmienić się nie da. Zapraszam Was wszystkich do odkrywania ze mną tajemnicy niebieskich drzwi.